To jest Żelazne Rządy. Księga 11 Kręgu Czarnoksiężnika, scenariusz Morgan Rice, przeczytaj przez Caroline. Istnieje kraina, niegdyś w pożywienie obfita, lecz zmiany nadeszły i pożogą się pokryła. W miejscu tym w kamieniu szafir tkwił i złoty pył. Koń drwi ze strachu, niczego się nie lęka, przed mieczem nie ugnie się, w miejscu nie stanie, gdy trąbkę usłyszy. Na dźwięk trąbki rży z uciechą. Tilde Księga Hioba. Rozdział 1. Rhys stał, zastygły w szoku, trzymając dłoń na zatopionym w piersi Tirusa sztylecie. Wszystko wokoło niego poruszało się w zwolnionym tempie, stało się niewyraźną plamą. Zabił właśnie swego największego wroga, mężczyznę, który był odpowiedzialny za śmierć Celeste. Z tego powodu Rhys odczuwał niezwykłą satysfakcję. Czuł, że dokonał zemsty. Wielka krzywda została wreszcie naprawiona. Zarazem jednak popadł w odrętwienie. W dziwny sposób czuł, że zbliża się ku śmierci i gotował się na kres, który niechybnie musiał teraz nastąpić. Sala wypełniona była ludźmi Tirusa, którzy znieruchomiali w szoku, ujrzawszy, co się zdarzyło. Rhys gotował się na śmierć. Nie żałował jednak tego, co uczynił. Radowało go, że otrzymał szansę zabicia tego mężczyzny, który ośmielił się myśleć, iż Rhys w istocie go przeprosi. Rhys wiedział, że nie wymknie się śmierci. Przeciwników było znacznie więcej, a jedynymi w tej wielkiej sali, którzy trwali po jego stronie, byli Matus i Srok. Srok, ranny, uwięziony, spętany był sznurem, a Matus stał obok niego pod czujnym okiem żołnierzy. Nie będą zbyt pomocni w starciu z tą armią wyspiarzy lojalnych Tirusowi. Przed śmiercią Rhys pragnął dopełnić swej zemsty i uśmiercić tylu wyspiarzy, ilu tylko zdoła. Tirus osunął się u stóp Rhysa martwy, a on nie wahał się. Wyciągnął swój sztylet, obrócił się raptownie i poderżnął gardło jednemu z generałów Tirusa, stojącemu obok niego. W tym samym ruchu odwrócił się prędko i dźgnął innego w serce. Gdy osłupiała sala ocknęła się i poczęła reagować, Rhys działał natychmiast. Dobył dwu mieczy z pochew dwóch konających mężczyzn i natarł na stojącą naprzeciw niego grupę żołnierzy. Położył trupem sześciu, nim zdążyli zareagować. Setki wojowników ruszyły wreszcie do walki, nacierając na Rhysa z każdej strony. Rhys przywołał w pamięci swe szkolenie z Legionem. Wszystkie razy, gdy zmuszony był walczyć z liczniejszym przeciwnikiem i gdy otoczyli go teraz z każdej strony, uniósł oburącz miecz. Nie spowalniała go zbroja, jak tych wojowników, pas z orężem.
Sample complete. Ready to continue?